Siemanko, z tej strony Matthew. Dzisiaj chciałbym pogadać na temat serii Ratchet & Clank. Te starsze tytuły. Zrobimy sobie kawkę, bo dzisiaj chciałbym pogadać na temat serii Ratchet & Clank. Co na temat sądzę. No cóż, za czasów grę najpierw na początek chcielibyśmy pogadać o serii Future. Mam tutaj, jak widzicie, mam HD Collection Ratchet Clank Trilogy. Jest to kolekcja, która wyszła na PS Vita, chyba tak, i też została wypuszczona na PlayStation 3 HD Collection. Ale my to przeszedłem jedynkę, dwójkę, a w trójce byłem tam w połowie. W jedynce tutaj mamy zakończenie Drake'a, bo głównym bossem jest tutaj właśnie Infonisa jest Drake. Nie ten remake, który wyszedł na PlayStation 4. Nie wiem, czy go gdzieś tam mam. Dzisiaj chcę pogadać na ten temat. Ten remake gdzieś tutaj miałem, ale nie wiem, czy go znajdę, a nie chcę mi się go szukać. Ale wiecie, jaki chodzi, nie? Ten z 2016 roku. Tam było w ogóle inne zakończenie, a tutaj mieliśmy na początku zakończenie było, tu na końcu był Drake. W dwójce był to zdradliwy kapitan Quark, a w trójce wiem w połowie, ale wiem, że był doktor Nefarious. To słyszałem, że w trójce jest doktor Nefarious, chociaż w połowie jej nie ukończyłem. Ale przejdźmy do rzeczy. Ta 2016 seria Ratchet Clank mam gdzieś tam w półce, nie chcę się szukać, ale wiecie, jak chodzi, mam ją. No i tutaj był ten remake. Dokładnie był remake, ale nie. Fabuła toczyła się zupełnie inaczej. Jeżeli ją tam znajdę, to wam pokażę, ale wiecie, o co chodzi. Ponieważ, jak wiecie, jeśli mi się uda znaleźć, to wam pokażę. No bo ja nie wiem, gdzie ja tutaj mam, ale przejdziemy zaraz do rzeczy, bo jak wiecie, a jest tutaj, no, ona jest tutaj się znalazła. Mam ją tutaj akurat i zaraz wam pokażę. O, akurat mam ją na wierzchu, tylko teraz przejdźmy sobie teraz, wam wszystko wyjaśnię co i jak, tylko wyciągnijmy tą serię, nie? Nie. Tutaj.
Mam tutaj remake na PlayStation 4. Jest to remake, ale nie. Myślałem, że to remake będzie związany z tą jedynką tutaj. Ograłem ją? Nie. Fabuła toczy się zupełnie inaczej. Mimo są podobne planety, jest odpowiednio planet mniej, tutaj jest o nieco więcej i toczy się to tak, że na końcu głównym antagonistą jest Drake i jest dużo trudniejsza niż ta w remake'u, która została ułatwiona. W związku z tym przejdźmy teraz do serii, bo ja na czasów na PlayStation 2 nie ogrywałem tej trylogii, a więc kupiłem ją na PlayStation 3. No i udało mi się jedynkę i dwójkę ograć. Trójkę jeszcze nie ma w połowie, ale wiem, że tam jest doktor Nefarious. A teraz przejdziemy sobie do serii Future. Teraz mogę schować sobie to. No i mam tą serię, warta zagrania. Ci, co nie grali na PlayStation 2 w tą serię, a chcieliby sobie pograć właśnie w tą, no to jest właśnie dobry wybór zakupu właśnie HD Collection i ograć sobie trzy części. Jest właśnie dobry pomysł. Ci, co nie grali na PlayStation 2, poprawiona grafika w HD i tak dalej. A my teraz przejdziemy sobie do serii. Mam tutaj Soul of Destruction oraz Ratchet Clank A Craft Time. Mam jeszcze cyfrową wersję. Cyfrówki. Cyfrowe wersje mam na PlayStation 3. Jest to Ratchet i Clank Załoga Q, Quest for Booty, 4 za 1 oraz Ratchet Clank Nexus. Nexus jest najlepszy, jeszcze nie grywałem. Powiem wam, że Tool of Destruction przeszedłem. Przeszedłem ją nawet niedawno, bo usłyszałem, że Future jest przyszłością, a Future, czyli przeszłość. Przeszłość jest przeszłością. I teraz seria Tools of Destruction i Quest for Booty. Pogadajmy najpierw o tej serii. Fabuła toczy się tak o. Grę możemy włączyć 12 godzin. I fabuła się toczy tak. Głównym antagonistą jest tutaj nasz Takeo, taki główny antagonista w tej grze. Tak. I naszym zadaniem jest go powstrzymać. Ponieważ ten główny antagonista, ten Takeo, jak on się nazywa, chce się zemścić na rasy Lombax, który Został wygnany chyba z rasy Lombax, nie jestem pewny. Na rasę Lombax, z rasy Lombax. Tak niby się toczy fabuła. No i nasze zadanie jest przejść kilka. Ile to planet było? 12? Nie, nie pamiętam ile. 12 godzin, ale ile tam planet było, nie pamiętam. Ale powiem, że jest dość dłuższa. Dłuższa gierka. <clears throat> Dłuższa niż Quest for Booty. <clears throat> Ale przejdziemy zaraz za chwilę do Quest for Booty. Więc <clears throat> jak wiecie, Ratchet & Clank Rift Apart wychodzi, tak? Na PlayStation 5. Mamy tu już poinformowanie, że gierka wyjdzie. Jest to piąta część z części Future. Ale jest szkoda, że nie dali tutaj polskiej wersji językowej, ale Sony jeszcze wtedy w tamtych czasach nie tłumaczyło zbytnio tej serii, ale widzicie, mam tutaj serię. Ukończyłem gierkę, a potem, że ją ukończyłem, to jeszcze drugi raz ją ukończyłem w trybie wyzwań, czy nowa gra plus. Raz jeszcze ją ukończyłem i powiem wam drugi raz na nowej grze plus i bardzo mi się podobało. Jest jednak plus i minus w tej grze. No grafika nie jest ładna, bo gierka 2017 roku, więc nie ma co wrażenia robić z grafiki. No tak. Gierka jest ok. No i punkty kontrolne. Przejdziemy dalej do punktów kontrolnych. Każda śmierć i każda pomyłka u nas cofa nas o 15 minut do wstecz od początku poziomu. Wystarczy jakaś mała pomyłka, nie wiem, spadniesz w przepaść. No to tracisz 15 minut czasu, żeby jeszcze raz do tego miejsca dojść. Nie wiem, przeniesz dwa razy, trzy razy. No to musisz jeszcze raz 15 minut zajmować czasu, aby do tego miejsca jeszcze raz dojść. Jest trochę przesadą. Tak, może niektórym może to nie będzie przeszkadzać, ale jest to trochę krępujące, że musi 15 minut stracać czasu, żeby dojść do tego miejsca raz jeszcze. No jest przesadą. W wersji Craft of Time już poprawili te punkty kontrolne. To bardzo dobrze, że jak spadniesz w przepaść, czy popełnisz jakiś błąd, to nie musisz zapieprzać 15 minut do tyłu wstecz. Jest to jeden minus, ale okej. Może 2007, gra wyszła w 2007 roku. To może jeszcze twórcy nie wiedzą, gdzie kłaść punkty były kontrolne w momentach, kiedy ginąłeś. No to może nie byli zainteresowaniem punktów kontrolnych, gdzie je dokładnie kłaść. Gdy wpadniesz, no to nie wiem, mógłbyś W miejscu, który spadłeś w przepaść i nie było jeszcze checkpointu, co ono jest rzadkością, no to 15 minut wstecz tracisz czasu do tyłu, aby dojść do tego momentu. No trochę się tym zradziłem, że powiem, że no powiem, że sam się nad tym zastanawiałem, jak ja tam zginąłem nieraz i myślę kilka razy powtarzać to, no to powiem wam, było to trochę trudujące, ale mimo to grę przeszedłem. Nie powiem, że gra jest zła graficznie, ale jest ok. Słyszałem, bo ja nie grałem, to postanowiłem, że wychodzi ten Ratchet i Clank Rift Apart. No to słyszałem, że to piąta część Nexus, ok. No to postanowiłem podłączyć PlayStation 3 i ograć te starsze tytuły Ratcheta. I zacząłem od Toll of Destruction. Gierka została ograna tak, została ją odegrana. Ograłem ją. No i potem, cóż, jak gdy ją grałem, zająłem się wersją Quest for Booty. Mam wersję cyfrową. Co usłyszałem na recenzji Quest for Booty jest bardzo krótka. No to się zdarza, to jest prawda, że wersja Quest for Booty jest bardzo krótka. Nie wiem, ile wygląda, ale rzeczywiście jakby to był dodatek do Tools of Destruction. Tak to wygląda. Mamy tam też piratów, nie mamy oczywiście nie ma tam w ogóle Ratcheta. I taka muzyczka leci w tle Quest for Booty. Tak. Nie mamy tam ani Ratcheta, tylko mamy tą kobietę, jak ona nazywała, która w Tales of Destruction uciekła z więzienia i ona w Quest for Booty nam pomaga. No i ona przez całą grę zastępuje Clanka. Clanka to jest ona. Kobieta, nie jak ona się nazywała, nie pamiętam. Ale nie wiecie, o jaką chodzi. No i przez całą grę jest ona. Ile mamy tam światła? Niewiele. No, ale na 2-4 godzinki. No, na 2 godzinki można tę grę ukończyć chyba jakoś w Quest for Booty. No ja myślałem, że będę miał trochę czasu, a przeszedłem ją 2 dni. Myślałem, że posiedzę trochę, jak to z Destruction 12 godzin albo więcej zajęło mi trochę ukończenie tej gry, ale nie. Zajęło mi to dwa razy krócej niż w Tools of Destruction. No i potem po ukończeniu Quest for Booty Głównym bossem w tej Quest for Booty jest osoba, która została oszczędzona w Total Destruction. Czyli po pokonaniu tego, jak on nie wiem, jak on miał, została obcięta mu głowa. No i on się chciał zemścić na to, że go pokonaliśmy i on chciał się zemścić na Ratchetie. Wszystko jest wyjaśnione Quest for Booty. A teraz, no i on jest na końcu finałowym bossem Quest for Booty z głową tego właśnie, który został pokonany. Ja nie będę spoilerować, musicie sami zobaczyć. A teraz przejdziemy do serii. Teraz przejdziemy sobie do serii Ratchet i Clank Crash in Time. Crash in Time już jest trochę nieco ulepszoną grafiką, trochę bardziej ulepszona HD i już bardziej rozbudowana. Lepiej umieszczone są już punkty kontrolne. Udało mi się już wczoraj ukończyć, ale jest tu trochę krępujące, jeśli chodzi o serię Ratchet i Clank Crash of Time. Dodajmy sobie tak. Wersja jest dobra, punkty kontrolne ok, ale końcowa walka z doktorem Nefariusem, jak go porywa raczej, jak doktor Nefarius Zoni, które się zbierały, okazało się, że te Zoni należały do Nefariusa. To były jego. Okej. I nagle nasza przygoda zaczyna się od momentu, kiedy Ratchet leci z Clankiem, z doktorem Quarkiem. Tak, i pole siłowe ich rozbija i trafia na jakąś tam planetę, nie pamiętam. I wtedy przygoda dopiero się zaczyna. Potem, gdy oni już tą planetę zrobią, opuszczają tę planetę, wtedy cała galaktyka się nam pokazuje. Możemy eksplorować całą galaktykę, planety, zbierać nasze znaczki. No i jest bardzo rozbudowana ta seria. Są rozdzielone. Nie chcę wam spoilerować. Kto nie grał, polecam ograć. I mamy tutaj generał, tak. Generał to jest tu, to jest ten taki biały, to jest generał Azumi, czyli to jest też jeden z rasy Lombax. On nie będę, co się stało na końcu, ale jeśli nie graliście Crash Time, no to Nie chcę wam powiedzieć, co się z nim stanie. Nie będę wam za bardzo spoilerował, nie chcę wam spoilerować. Jeśli ktoś nie grał, zabrać się za tą wersję. Jest bardziej rozbudowana. I ją grałem sobie. Nie wiem, nie liczyłem, ile godzin mi zajęło. No, o 4 dni, o 4 dni do 5. Tak mniej więcej zajęło mi ukończenie wersji Ratchet & Clank A Crash Time. No i ten. Ukończyłem ją, udało mi się. Tylko ostatnia walka to walka z doktorem Nefariusem. Nefarius jest trochę idiotyczna. Nie jest trudna, ale jest idiotyczna trochę. Po tym, jak skaczesz na tej arenie, walczysz z doktorem Nefariusem, to jest nasz ostateczny boss. No i trochę tam jest kubkowate, ponieważ kolejna faza to jest, jak jedziesz po tym torze i uciekasz, na ten płomień nas goni. W momencie, kiedy Nefarius ucieka, no to tor zaczyna się rozpadać w momencie. No i musi odskakiwać z tego momentu. O, ciach, ciach. I w tym mam problem zawsze, jak chciałem odskoczyć na te kawałki, to nieraz mi to nie wychodziło. Zawsze jak za późno ścisnąłeś lub źle wyskoczyłeś, to leciałeś w dół. To było przenujące. Ale udało mi się to zrobić. Powinni trochę przesadą to poprawić, ale okej. Myślę, że da się to zrobić, tylko trochę było to przesadą, ale udało mi się to zrobić. Okej, i przeszedłem. Po pokonaniu Nefariusa, Nefarius już nic nie zrobił, bo on został pokonany. No i to, że pokonaliśmy Nefariusa, to nie było jeszcze koniec. Nie. Co było dalej? To musicie sami zagrać. Ja wam nie będę spoilerował. No i to było na tyle. Powiem, że jeszcze został mi Ratchet & Clank Nexus. Jeszcze jej nie ogrywałem. I właśnie będzie to następna część, to będzie Ratchet & Clank Nexus, za którą się zabiorę. Podam fabułę od początku do końca. Fabułę już większość znam. Wiem, co się wydarzyło. Co się stało z rasą Lombax, dlaczego Ratchet został sam. Wyjaśnię wam. Ratchet jest rasy Lombax. A to wyjaśnia.
Jest rasy Lombax. Jego rasa została uciekła do innego wymiaru. Miałem okazję żeńskich Lombaxów poznać i jeden Lombax, który został wygnany, jest ten generał. Generał Azumy. Nie powiem wam, co się tam zdarzy na końcu. Musicie sami sobie ograć. Ja wiem, kto nie grał, a kto grał, będzie wiedział, co się stało z generałem na końcu. Nie chcę wam mówić, co tam się wydarzyło. Więc trzeba sobie samemu zagrać. No i został jeszcze Ratchet Clank Nexus do grania. Przyjdzie czas, to ją sobie też ogram. <clears throat> I no to chyba na tyle ta seria z Ratchetem. Chyba to się nagadałem trochę z wami. Jeszcze trochę mam kawy, to jeszcze możemy trochę pogadać. <clears throat> Grałem w Ratchet i Clank. To było dwójce tutaj. Tutaj udało mi się poznać żeńskiego Lombaxa z rasy Ratcheta. Żeński, tak. <clears throat> Wiem, że żeńskie Lombaxy nie miały ogonów. Tak, bo ja poznałem tam żeńskiego, tak, Lombaxa. <clears throat> No. I nie miał ogona. Więc to jest, że tylko mają tylko męskie <clears throat> mają ogony, a te nie mają. No tak to wyjaśnia. A dziwna rasa, dziwne to, no ale okej. Ciekawe czemu tak, ale nie wiem. Ech. Dlatego dalsza to, że Ratchet i Clank Rift Apart będzie kontynuacją po Ratchet Nexus, bo nie wiem, co to było w Nexusie, jeszcze nie wiem, bo nie grałem, a Dr. Nefarious powróci właśnie chyba w Rift Apart, ale nie wiem dlaczego. Bo moim zdaniem powinni trochę inaczej zrobić, bo Dr. Nefarious został pokonany Quest Time, no to powinni, nie wiem, jakiś nowego zrobić, nowego bossa, który głównego, bo, ale wiadomo, <clears throat> że Doktor Nefarious to ich główny Afganista, no to on musi wrócić, nie? Jako, że zły, to on musi wrócić i tyle. Ale powinni i tak kogoś innego dać niż Nefariusa, który tak został pokonany. Powinien zrobić, że on został pokonany. Okej, nie wrócił, będzie ktoś no inny. Ale pewnie jak już twórcy tak postąpili, to znaczyłoby, że po prostu to jest ich główny Afganista i on musi wrócić.
Chyba to na tyle się nad moim gadałem. Mam nadzieję, że się podobało to, co powiedziałem tutaj. Przez 21 minut opowiadałem wam całą sprawę. Luksus się jeszcze nie wam nie powiem, bo nie nagrywałem. Ale wtedy się nią zajmie. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam i na razie, cześć.